Muszczku, co będziemy robić dziś w nocy?
Dokładnie to samo, co robimy każdej Pinki. Opanowywać świat.
To Pinki jest i mózg, to Pinki jest i mózg. Niski to geniusz, wysoki, no cóż, głupiutki jest jak but i marzą już od lat, jak zdobyć, jak zdobyć cały świat, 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 świat. Więc bardzo wierzą w to, że im pomoże noc, zanim przyjdzie szary świt, zawładnie światem mysz. To Pinki jest i mózg, to Pinki jest i mózg. Ich plany co noc dla świata groźne są. Ich mózgi drąży myśl, jak zdziałać, aby mysz rządziła, rządziła już od dziś, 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 dziś.
Pinki i mózg.